Wojna na Ukrainie odbiła się nie tylko na jej mieszkańcach czy mieszkańcach Rosji, ale również na pozostałych państwach. Oczywiście nie możemy tutaj porównywać skali zniszczenia, chodzi tutaj bardziej o skalę gospodarczą. A w przypadku tego filmu chodzi mi głównie o ropę, ponieważ cena ropy tego samego dnia wywindowała w górę o dwadzieścia pięć procent, co przełożyło się na ceny paliw na praktycznie wszystkich stacjach benzynowych. A pamiętajmy, że to tak naprawdę pierwszy dzień rozpoczęcia działań wojennych. Stacje paliw są tłumnie oblegane przez klientów, a ceny, no właśnie, na niektórych stacjach niestety bywają niebotyczne. Panika nakręca spirale i w sumie wcale się nie dziwię, no bo przecież nikt nie chce zostać bez paliwa, no bo jakoś do pracy trzeba dojeżdżać. Na szczęście w sumie dzisiaj nie jest tak źle na większości stacji. Z tego co obserwowałem jeszcze z rana, większość stacji miała ceny na poziomie pięciu złotych i sześćdziesięciu groszy za dziewięć pięć ewentualnie diesla. Pod koniec dnia już na większości stacji było to praktycznie sześć zero. Natomiast oczywiście są przypadki, tak jak w przypadku tego screena, gdzie cena oczywiście jest astronomiczna. Dajcie znać, ile kosztuje paliwo na stacjach w komentarzu w opisie tego filmu oraz jak długo czekaliście w kolejce, aby je zatankować. Ja Wam życzę miłego dnia, trzymajcie się.